Witajcie ósmoklasiści. Dziś na tapecie kierunki samochodowe.
Technik pojazdów samochodowych.
Absolwent uzyskuje dwie kwalifikacje zawodowe. Pierwsza z nich to obsługa, diagnozowanie oraz naprawa pojazdów samochodowych. Druga organizacja i prowadzenie procesu obsługi pojazdów samochodowych.
Absolwent jest przygotowany do wykonywania następujących zadań zawodowych: organizowanie obsługi i naprawy pojazdów samochodowych, oceny stanu technicznego pojazdów, ustalenia przyczyn niesprawności oraz sposobów napraw, wykonywania napraw pojazdów samochodowych, kontrolowania jakości wykonywanych napraw oraz
Prowadzenia usług motoryzacyjnych, sprzedaży pojazdów samochodowych oraz artykułów motoryzacyjnych, prowadzenia dokumentacji związanej z obsługą i naprawą pojazdów samochodowych, kierowania pojazdami samochodowymi na poziomie umożliwiającym uzyskanie prawa jazdy kategorii B.
Technik pojazdów samochodowych może pracować w różnych stacjach obsługi pojazdów, zakładach produkcyjnych i naprawczych, stacjach kontroli pojazdów, przedsiębiorstwach transportu samochodowego.
Pracować może także w instytucjach zajmujących się obrotem pojazdów samochodowych i ich częściami oraz ewidencją i ubezpieczeniem komunikacyjnym, czy też w przedsiębiorstwach doradztwa technicznego dotyczącego motoryzacji. Technik pojazdów samochodowych może prowadzić własny warsztat samochodowy.
Mechanik pojazdów samochodowych. Absolwent nabywa kwalifikację zawodową, obsługa, diagnozowanie oraz naprawa pojazdów samochodowych.
Absolwent jest przygotowany do wykonywania następujących zadań zawodowych: kontrola stanu technicznego zespołów i układów samochodowych, regulacja i sprawdzanie działania pojazdu jako całości za pomocą urządzeń diagnostycznych, ustalanie uszkodzeń poszczególnych układów, naprawa i konserwacja lub wymiana zespołów i podzespołów oraz elementów pojazdów, wymiana płynów eksploatacyjnych, dorabianie i dopasowywanie części nieznormalizowanych za pomocą obróbki ręcznej, mechanicznej, plastycznej, a także za pomocą różnych sposobów łączenia, klejenia, nitowania, spawania, zgrzewania i tym podobnych.
Wykonywanie różnych operacji ślusarskich i elektromonterskich związanych z obsługą i naprawą pojazdów, wykonywanie czynności dokumentacyjnych związanych z przyjmowaniem pojazdu do naprawy i przeglądu, sprawdzanie jakości wykonanych prac podczas jazd próbnych, dokonanie odbioru technicznego pod względem bezpieczeństwa w ruchu drogowym oraz rozliczenie kosztów usługowo-naprawczych.
Miejsca pracy to warsztaty samochodowe, stacje serwisowe, firmy transportowe, zakłady komunikacji publicznej, działalność gospodarcza na własny rachunek.
Do zobaczenia za tydzień w kolejnej odsłonie serwisu informacyjnego.